Trochę głupio mi nagrywać, jak są ludzie, więc będę udawać, że nagrywam siebie, <laughs> żeby pokazać, jak to wygląda.
Dziś zaczynamy od naturalnych siarkowych źródeł. Bo czemu by nie pomoczyć się w gorącej wodzie w trakcie gorących wakacji na Sycylii? Zapach i klimat dość specyficzne, a woda gotuje ludzi żywcem. Wstęp płatny. W chrupkach. A jak dobrze się poszuka, to i złota rybka się trafi. Odnalezienie tego miejsca pomimo korzystania z map nie jest łatwe. Droga wjazdowa jest nieoznaczona, więc zostawiam tu podgląd ostatniego fragmentu.
Chcę nagrać, przy jakim znaku to było.
A dosłownie kawałek dalej świątynia Segesta.
Dobra.
Kierujemy się w stronę najważniejszego miasta, Palermo.
Dajemy sobie na niego cały dzień, bez wielkiego planu zwiedzania. Zaczynamy od najważniejszej świątyni, a dalej dajemy się ponieść włoskim uliczkom.
Quite a number of people who have everything that it would take to be happy, and they are not happy because they want something else, so they want more of the same. And we all know people who have lots of misfortune, and they are deeply happy. They radiate happiness. Why? Because they are grateful.
Jest jedno miejsce, którego nie można nie odwiedzić, będąc w Palermo. Katakumby Kapucynów. My się spóźniliśmy, a przynajmniej tak tutaj myślałam. Na szczęście udało się wejść na ostatnią chwilę. Nagrywanie wewnątrz jest zabronione, ale uwierzcie na słowo, miejsce jest ultra mroczne i ciekawe, a zdjęcia bez problemu da się znaleźć w internecie. Kończymy wycieczkę w parku przy ogrodzie botanicznym, a kolejna, ostatnia część będzie w Taorminie.
Jeszcze tylko mały bonus po drodze. Cefalu.
Cefalu bardzo ładne, aczkolwiek deszczowe w dniu dzisiejszym, więc nie za dużo nagrywam, bo pada. W sumie podobne do tego Erice i tych innych małych miasteczek, ale trochę ładniejsze. To było fajne. <laughs>